Cześć, witam Cię na kanale Milioner w głowie. Kazimierz Sielski to założyciel i właściciel firmy Bax, największego w Polsce producenta systemów tras kablowych i instalacyjnych, czyli elementów, dzięki którym można kłaść kable w budynkach oraz obiektach infrastrukturalnych. Biznes doprowadził go do 90. miejsca najbogatszych Polaków z majątkiem 638 milionów złotych. Projektowaniem i produkcją profesjonalnych systemów tras kablowych i instalacyjnych firma zajmuje się już od 1986 roku. W ofercie posiada ponad 27 tysięcy wyrobów. Z podwarszawskiego Karczewa trafiają one nie tylko na rynek polski, ale także do Niemiec, Europy Środkowej oraz na wschód. Producent współpracuje również z klientami, aby dostosować swoje rozwiązania do wymagań najbardziej specyficznych instalacji, a własne centra logistyczne oraz rozbudowana sieć partnerów handlowych pozwala na natychmiastową realizację standardowych zamówień w ciągu kilku dni. Przedsiębiorstwo Bax jest świadome swojego wpływu na środowisko naturalne i dlatego we wszystkich swoich działaniach kieruje się troską o zasoby naturalne oraz odpowiedzialnością za stan środowiska naturalnego. Regularnie potwierdzana jest zgodność produktów Bax z obowiązującymi normami jakościowymi i prawnymi. Rezultatem wysokich standardów wewnętrznych są uzyskane wszelkie wymagane prawnie certyfikaty krajowe i międzynarodowe. Firma szczyci się nie tylko licznymi certyfikatami, które możemy prześwietlić na oficjalnej stronie internetowej, ale również rygorystycznymi badaniami, którym podlegają instalacje. Chodzi m.in. o zagwarantowanie bezpieczeństwa podczas pracy w wypadku pożaru. Strona internetowa firmy jest dużym atutem, gdyż zawiera konkretne informacje, wszystkie oryginalne certyfikaty oraz bardzo przydatne filmy instruktażowe. Nie brakuje też ofert pracy, gdyż firma chętnie przyjmuje nowych pracowników, o czym świadczą liczne oferty firmy obiecującej stabilne i przejrzyste oferty zatrudnienia. Produkty Sielskiego zostały wykorzystane przy budowie znanych obiektów w Polsce, takich jak Stadion Narodowy, Baltic Arena, Lotnisko Okęcie.
i dużych obiektów deweloperskich. Jest on też reprezentowany przez znane marki takie jak Lego, Airbus, ThyssenKrupp. Przychody firmy ciągle rosną. Przykładowo w 2014 roku wynosiły 173 miliony złotych, a zysk 28,6 miliona. Natomiast już 2 lata później Bax miał 204 miliony złotych obrotu i 38 milionów złotych netto. Sielski doskonale radzi sobie nie tylko na rynku polskim, ale i międzynarodowym. Wie, jakich produktów potrzebują najbardziej wymagający klienci i oferuje najwyższej jakości produkty. A czy Ty słyszałeś o tej firmie? Daj znać w komentarzu. Systemów tras kablowych i instalacji, jeszcze raz, ale także do Niemiec oraz Europy Środkowej. Wie, jakich produktów potrzebują najbardziej wymagających.